E-usługi dla podkowian. Projekt realizowany w celu udostępniania i rozwoju platformy e-usług świadczonych przez miasto na rzecz mieszkańców Podkowy Leśnej. Dzięki czemu jest możliwe załatwienie różnych spraw na odległość. W ramach systemu zostały zaprojektowane i wdrożone następujące usługi. Możliwość zgłaszania uwag przez mieszkańców. Moduł interakcji z mieszkańcami, czyli przeglądania powiadomień wysyłanych przez miasto. Moduł płatności online, gdzie istnieją dwie możliwości wykonywania opłat. Mieszkaniec może zapłacić za konkretną fakturę, na przykład za wodę, ścieki, czynsz, korzystając z konta kontrahenta mieszkańca. Druga możliwość to opłata za różne sprawy, jak na przykład wnioski, pełnomocnictwa, opłaty za kwaterę cmentarną i temu podobne. Na platformie istnieje możliwość składania wniosków przez ePUAP. Moduł sportu i kultury, gdzie znajdują się informacje o bieżących wydarzeniach sportowo-kulturalnych. Budżet partycypacyjny, moduł do prowadzenia projektów oraz głosowania nad budżetem obywatelskim. W moich opłatach mieszkańcy Podkowy Leśnej mają dostęp do informacji o podatkach od nieruchomości, czynszach, opłatach za odpady i wodę. Cmentarz to moduł pozwalający na przeglądanie mapy cmentarza, zdjęć oraz informacji o osobach pochowanych. Na geoportalu mamy dostęp do wielu danych przestrzennych, między innymi punkty adresowe, ewidencja gruntów i budynków, mapa zasadnicza, sport i kultura, zieleń miejska.